Witam, witam w kolejnym odcinku z Fortnite. Dzisiaj bym chciał nagrać pierwszy odcinek z nowego rozdziału. <laughs> I właśnie pokażę tutaj. Jeszcze nie da się grać rankedów, więc muszę niestety, jestem zmuszony grać battle'a. I pokażę tam, już trochę grałem. I pokażę kilka fajnych rzeczy, które po prostu fajne są w tym rozdziale i w ogóle. A więc bez zbędnego przedłużania widzimy się już na mapie. Dobra. Jakby ktoś się dziwił, dlaczego nie jestem w busie, no to usunęli busa. Znaczy busa pierdyknęła taka jakaś kulka. I no, tak to wygląda. <clears throat> Gdzie sobie tutaj polecimy? O tak, na Koloseum, bo to jest fajna miejscowa generalnie. Spoko jest. I generalnie jak chcecie daleko lecieć, to dawajcie na sam dół, na sam tak jakby tył tego fali. A jeżeli bardziej tutaj gdzieś blisko brzegu macie miejscówkę, to po prostu na sam początek fali. <clears throat> Ale i tak to dosyć daleko wybija. Nawet na początku, więc przy samym brzegu to tak to właśnie tu wygląda. <clears throat> O, no i już mamy tu skrzyneczkę. Fajny lucik. Sobie tutaj otwieram to. Jak najszybciej idę pokazać, co mi się mega podoba tutaj. A, i w ogóle nie wiem, czy twórcy zrobili to specjalnie, Epic, że pompa potrafi dać 6-7. W ogóle dużo jest pomp, które dają 6-7. <clears throat> Tutaj otworzyłem taki skarbiec i tam jest nawet bananka tam widać. On siedzi w jakiejś kapsule, czy co to tam było, nie pamiętam. No, ona w takim gównie jakimś siedzi. I nie wiem, co się z nim stanie. Co on tam robi w tej kapsule. Znaczy, siedzi tylko. Bo to widać. Ale nie wiem, co robi tak. Ja jestem ślepy. Po prostu. Snajpereczka. Ogólnie snajperka jest fajna, tylko że damage jest obsrany, bo nawet legendarna nie one-shotuje w głowę. No ale cóż. Słyszałem takie jakieś zniknięcie, więc raczej tu ktoś jest.
Dobra, tego nie było jak coś. Tego nikt nie widział. Wypierdzielaj. To jest generalnie szybka pompa. O, mam 6-7 shielda. Co jest z tym 6-7, 6-7, 6-7? Co come on? Gościu, co ty mnie próbujesz tu uwięzić? Czy co ty próbujesz?
No, muszę szybko pisać.
Odlatuję! Nara! W ogóle pewnie coś tam słyszycie. Mojego kolegę jak tam gada, bo <laughs> on do jakiegoś typa na live na TikToku pisze, <laughs> żeby napisał. A w sumie to... Dobra, nieważne. <laughs> Palce już go bolą od pisania. Tak jak... Ale widocznie jego obowiązkiem nie jest chyba napisać <laughs> to, co on pisze. Tak jak twoim obowiązkiem jest zostawienie łapki w górę i suba w górę. Znaczy, <laughs> zostawienie łapki w górę i suba. Nie zmuszam. Musisz to zrobić. Poszedł. Kurde, ty, ja cię nie widziałem. Ty się opanuj, uspokój ty się. O, i dlaczego ja akurat jak wchodzę w fighta, to mam 5 FPS-ów? Przecież miałem zawsze dużo. O, nawet było to widać. Teraz mam, kurde, dwa razy mniej. Bez sensu. Ten OBS mi zabiera FPS-y. Ale to wina pewnie ustawień OBS-a, które mam jakieś od kolegi. Co to jest za jakiś dziki 6-7 tutaj? Wywalę się od niego. Ale dostałeś sprzęgło w ryj, gościu. Gdzie ty uciekłeś?
Wypierdzielaj. <clears throat> Łatwiutko, łatwiutko. Where is opór? W farmingu. Ale w ogóle mu wywaliłem z tej pompy. Wiem, że to jest szybka, to ładnie dostał. Nie wiem, czy jest wolna mityczna, ale na pewno jest szybka mityczna. Znaczy na takim jednym creative, którego grałem, jest wolna mityczna, ale pewnie sobie ją, nie wiem, z dupy wyciągnęli. <laughs> Mam zeza! Jak ty tego nie dostałeś? Emeryto 1. A i podczas na przykład lotu impulsem czy coś? Albo podczas skakania to można sobie celować. 6, 7. Tak miał nick ten typek. O, widzę tam twoje nóżki. Co tam robisz, gościu? O, to jest typek, który ma takie sraczko. I to sraczko, które on ma, to robi to, że może mieć 250 HP ten gościu. Tego bardzo nie lubię. I możecie sobie takim użyciem tego gówna dodać jeszcze... Co to było? A, dodatkowe 100 shielda, więc 350 HP jest moc. <clears throat> On ma na pewno mityczną pompę, bo jest Brutusem. Bo jak się weźmie od bossa to coś, to się przemienia w skina bossa, tak jakby. Ty się opanuj! Uspokój ty się! To nie może być mój koniec. Nie może tak być. O nie, Brudas ma znowu full HP. Brudas! Opanuj się. Ja chcę to wygrać. Daj mi wygrać. Okej? Może być? To tak niezbyt.
No i będę tu kisił ogóra w tym boksie, czy co to jest. Idę na fajta. Idę się wywalić. Nara. Razem z tym mopsem strzelałem. Gdzie jesteś, mopsie? O ty, kurde. Psie jeden. Wiedz, że ty psem jesteś. A to nie jest ten mops! To jest jakaś inna baba. Znaczy ten mops był mopsem, a nie babą. Ale to jest baba. Jakaś. Pomsta za mopsa. Ty się, kurde, opanuj. Ja mam szybką pompę. Nie możesz mi tego zrobić. Mam 3 HP. W dupę se mogę wsadzić tą szybką pompę. Ale jestem nieprzewidywalny, co nie? Jestem w dupie. Dobra. Good game. Dobra, to będzie generalnie taki krótki film. To będę go kończyć. Już. Z reszty miejscówek postawiam jakieś shortsy na pewno. A teraz będę się żegnać. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć. Pożegnaj się, kolego.
Siema, cześć, do następnego.